Cześć, z tej strony Maciej Janas. Spotykamy się dzisiaj w nowej formie, ponieważ temat, jaki w najbliższym czasie sobie poruszymy, będzie związany z książką pod tytułem Wojna Peloponeska autorstwa greckiego historyka Tukidydesa. A konkretnie zajmiemy się jej fragmentem, który jest zawarty w księdze piątej pod tytułem Dialog Melijski. I na początku chcę podziękować użytkownikowi Romelu Lukaku za podsunięcie mi materiału, który stanowił inspirację do nagrania tego projektu. Zatytułowałem to nagranie Dialog Melijski – źródło racjonalności, ponieważ uważam, że w obecnych niepewnych czasach potrzeba nam więcej chłodnej analizy. Potrzeba nam więcej realizmu i racjonalnego podejścia do życia niż w ciągu ostatnich lat. W dialogu melijskim, który za chwilę wysłuchacie, jest dobrze pokazany tak zwany realizm polityczny w stosunkach międzynarodowych. I nie będziemy tu rozmawiać o polityce i o tym, jak ta wiedza może nam pomóc wejść do Sejmu. Zamiast tego zastanowimy się, co możemy wyciągnąć dla siebie, co możemy zaadaptować do swojego życia, aby skierować nasze myślenie na lepsze tory, aby zamartwianie się nie zniszczyło nam zdrowia. Zaplanowałem podzielić to nagranie na trzy części. Pierwsza, czyli wstęp i zaprezentowanie kontekstu historycznego, abyśmy wiedzieli, o czym mówi nam dialog melijski. W drugiej przeczytam sam dialog, a w trzeciej podzielę się z wami moimi przemyśleniami oraz podpowiem, jak podejść do życia bardziej realistycznie i jak ograniczyć liczbę zmartwień. Zatem przechodzimy do tematu. Książka pod tytułem Wojna Peloponeska jest opisem historycznym, jak sama nazwa wskazuje, wojny peloponeskiej, która odbyła się między Atenami i Spartą oraz ich sojusznikami. Tukidydes jest jednym z pierwszych historyków, którzy racjonalnie podeszli do analizy przyczyn i konsekwencji wydarzeń historycznych. W przeciwieństwie do innych autorów starożytnych, w zdarzeniach historycznych nie upatrywał ingerencji sił nadprzyrodzonych, traktował je jako skutek działania ludzi postępujących zgodnie ze swoimi interesami. Twierdzi, że historia się powtarza, ponieważ natura ludzka jest niezmienna i wiedza o ludzkiej naturze może nam pomóc w przyszłości przewidzieć przebieg pewnych wydarzeń. Scena dialogu, którą Tukidydes opisuje, ma miejsce w 416 roku przed naszą erą. W tym czasie Ateny toczą konflikt hegemoniczny ze Spartą i na wyspę Melos przybywają wojska ateńskie, aby zaoferować Melijczykom poddanie się. Wyspa Melos od początku wojny głosi swoją neutralność, mimo tego, że jest związana ze Spartą. Melos założyli spartańscy osadnicy, z kolei Melijczycy płacą Sparcie daninę oraz udzielają schronienia ich statkom.
Nie zmienia to faktu, że wyspa nie chce prowadzić działań wojennych i dąży do niezależności. Ateńczycy oferują Melijczykom poddanie się i przystąpienie do Ateńskiego Związku Morskiego, zwanego też Związkiem Delijskim, co jednoznacznie oznacza dla Melijczyków utratę niezależności i zwrócenie się przeciwko Sparcie. Związek Delijski jest sojuszem polityczno-militarnym między miastami starożytnej Grecji, którego hegemonem, czyli przywódcą jednego państwa nad innymi, są Ateny. Ateny są w tym czasie potęgą morską i rzucają przysłowiową rękawicę lądowemu mocarstwu, czyli Sparcie. I w samym dialogu będziemy mogli usłyszeć wymianę argumentów pomiędzy Atenami, które są mocarstwem, a Melijczykami, którzy są takim słabszym sojusznikiem Sparty. Mam nadzieję, że ten krótki opis pomoże nam lepiej odnaleźć się w tym, co będę zaraz czytać. Posłużę się wydaniem książki w przekładzie pana Kazimierza Kumanickiego, Warszawa, 1988 rok, a sam dialog znajduje się w Księdze Piątej. A więc zaczynamy!